Witam Państwa w Fundacji imienia Zofii Jana Włodków. W tym roku po raz kolejny razem z Instytutem Pamięci Narodowej Oddział Kraków oraz Polskim Towarzystwem Ziemiańskim Oddział Kraków organizujemy ogólnopolski konkurs dla młodzieży szkolnej o historii ziemian. W tym roku tytuł tego konkursu to Wybitni ziemianie okresu międzywojennego w gospodarce, nauce, dyplomacji oraz kulturze. Dzisiaj o jednej z takich wybitnych postaci opowie profesor Mariusz Wołos.
Kościan i ziemia kościańska była małą ojczyzną głównej linii rodziny Chłapowskich, bardzo w Wielkopolsce znanej, która myślę, że w pierwszym odruchu kojarzy się z generałem Dezyderym Chłapowskim, oficerem ordynansowym, bynajmniej nie adiutantem, tylko oficerem ordynansowym Napoleona Pierwszego, którego postać została bardzo rozpowszechniona dzięki serialowi Najdłuższa wojna nowoczesnej Europy. Natomiast Dezydery Chłapowski, generał, który najpierw walczył o wolność Polski z szablą, jeszcze w czasie wojen napoleońskich, później także był dowódcą powstania listopadowego na Wileńszczyźnie, a następnie był jednym z propagatorów, kto wie czy nie najważniejszym, pracy organicznej w rolnictwie wielkopolskim, jest nie jedynym Chłapowskim, który przeszedł do naszej historii. Ja chciałem Państwu opowiedzieć o wnuku jego, generała Dezyderego, brata Jana Anzelma, czyli Alfredzie Chłapowskim, postaci, która żyła w latach tysiąc osiemset siedemdziesiąt cztery do tysiąc dziewięćset czterdzieści i która należy do pokolenia nazywanego przeze mnie, myślę, że nie bezzasadnie, najtragiczniejszym pokoleniem w dziejach w ogóle Polski. Dlaczego? Dlatego, że byli to ludzie urodzeni w niewoli, którzy czy to piórem, czy to pługiem, czy to mieczem walczyli o niepodległość. Tę niepodległość uzyskali, tej niepodległości zakosztowali, często zajmując zresztą wysokie stanowiska, tak jak nasz bohater, i e, niestety u schyłku życia oglądali klęskę sprawy, której służyli całe swoje życie, czyli upadek Polski w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. W ten schemat Alfred Stefan Franciszek Chłapowski wpisuje się doskonale.
Kilka informacji o jego życiorysie. Chłapowscy posiadali majątki wokół miejscowości Kościan. To jest południowa Wielkopolska, bardzo gospodarne rejony. Zresztą te reformy Dezyderego spowodowały, że tam się wręcz zmienił krajobraz, dlatego że przywiezione z Wielkiej Brytanii sposoby obsadzania dużych pól drzewami no, przetrwały w zasadzie po dzień dzisiejszy. I w tym kulcie pracy organicznej, pracy u podstaw, walki o ziemię polską z Hakatą wyrastał także Alfred Chłapowski. Nie mogło być inaczej. O ile do generała Dezyderego Chłapowskiego, jego następców, należała miejscowość Turew, generał z Turwi, tak się czasami o nim mówi, to jest też jeden z wielkich majątków. Tam był jeszcze jeden, jedna gałąź też potomków generała, która osiadła w miejscowości Kopaszewo. To do Alfreda Chłapowskiego, a wcześniej jego antenatów, należała posiadłość Bonikowo. Bonikowo niedaleko Kościana, gdzie niestety, ale do chwili obecnej niewiele się zachowało, ponieważ wielki pałac, przebudowany zresztą przez Alfreda na początku wieku dwudziestego, uległ zniszczeniu w nie do końca jasnych okolicznościach w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Spłonął, potem resztki tej dobrej cegły zostały rozebrane i w tej chwili po pałacu pozostały w zasadzie już tylko zdjęcia. Jest trochę budynków gospodarczych, ale pamięć Alfreda Chłapowskiego przetrwała. I teraz powiedziałbym tak, że jego droga na początku była dosyć klasyczna. To znaczy ukończył gimnazjum Świętej Marii Magdaleny w Poznaniu, które było taką kuźnią kadr elit polskich. Ruszył na studia, a jakże rolnicze, do uniwersytetów niemieckich, głównie między innymi w Monachium, Halle, ale zajmował się gospodarką belgijską, co ciekawe, gospodarką rolną. Z tego też obronił doktorat na Uniwersytecie w Halle. Jako wykształcony młody ziemianin przejął po swoich przodkach majątek. Ten majątek nie był może jakoś bardzo duży, bo miejcie Państwo świadomość, że majątki ziemiańskie wtedy na przełomie wieku dziewiętnastego i dwudziestego były no, i kilkuset hektarowe, i kilkutysięczne, i większe się zdarzały. Natomiast trzeba bardzo mocno podkreślić, że w Wielkopolsce w zasadzie w ogóle nie było nieużytków. Jeżeli ktoś miał trzy cztery tysiące hektarów, To było dużo, bo tam za nieużytki to uważano drogi, z których przecież korzystano, czy chociażby stawy, w których hodowano ryby, też przydatne do gospodarki rolnej, czy też do życia codziennego. Alfred Chłapowski poza Bonikowem dzięki jednak swojej operatywności kupił inne jeszcze majątki, wykupywał je z rąk niemieckich, więc tutaj wpisywał się w tę tradycję walki o ziemię polską. Kupił między innymi to gniazdo rodziny Chłapowskich, czyli Chłapowo. Dlatego też czasami, to może dzisiaj dziwnie brzmi, ale taka była ówczesna rzeczywistość, pisał się Alfred von Chłapowo-Chłapowski. Kupił też majątek Giecz. W tym szczytowym okresie, jeszcze przed pierwszą wojną światową, majątki Alfreda Chłapowskiego liczyły około czterech tysięcy hektarów. Jeszcze w, w międzywojniu posiadał taki majątek niedaleko Inowrocławia, też do niego to należało, więc to był dosyć majętny człowiek, który jako wykształcony ekonomista miał przed sobą przyszłość. Ale to nie jest oczywiście wszystko, dlatego że Chłapowski, jak zdecydowana większość ziemian, patriotów, raczej był przeciwnikiem czynnej walki przeciwko zaborcom, ale był, przeciw, był zwolennikiem i kapitalnym przykładem walki na tych różnych polach niemilitarnych. On się bardzo mocno zaangażował w działalność społeczną. To znaczy był przykładem owego solidaryzmu, albo jak niektórzy mówią, solidarności wiejskiej, gdzie interesy chłopów polskich i polskich ziemian były zbieżne. Oni dzięki temu skutecznie walczyli z interesami niemieckimi. Wspierał rozmaite spółdzielnie. Sam był dobrym przykładem też człowieka, który angażował się w działalność kilku tego typu przedsięwzięć. On też prowadził, powiedziałbym, taką działalność edukacyjną, jeżeli chodzi o rolnictwo, z akcentem na uprawę buraka cukrowego, na której się wtedy no, dosyć dobrze zarabiało, niektórych specjalistycznych też roślin. Także to był człowiek o otwartym umyśle, świetnie znający język niemiecki, język francuski, funkcjonujący w świecie tej elity ziemiańskiej, bynajmniej nie tylko wielkopolskiej i, i polskiej. No i oczywiście jeszcze jeden rys jego działalności to jest działalność polityczna. Alfred Chłapowski był przeciwnikiem endecji, ponieważ on należał do grupy tak zwanych nowoczesnych konserwatystów. Nowoczesnych konserwatystów przejmujących kolejną pałeczkę walki o, o polskość na terenie zaboru pruskiego. I z ramienia konserwatystów wystartował do wyborów do Reichstagu, czyli tego parlamentu ogólnoniemieckiego. Został wybrany Abgeordnete, czyli deputowanym w tysiąc dziewięćset czwartym roku w wyborach uzupełniających. I tam z kolei na płaszczyźnie już Reichstagu, parlamentu niemieckiego, walczył, mając znacznie większe możliwości, o na przykład polskość nazw miejscowości. Znane takie jego wystąpienie o znaczkach pocztowych i stemplach pocztowych, kiedy on obśmiewa wręcz to, że Niemcy zmienili nazwę Inowrocławia na Hohensalza, ale jak Niemiec napisze Inowrocław, to list dochodzi, natomiast jak napisze to Polak, to ten list jest cofany. I tak dalej, i tak dalej. Natomiast y, y, chciałem Państwu opowiedzieć więcej o tym, co z Chłapowskim się działo później. Y, Pierwszą wojnę spędził jako kawaler zakonu maltańskiego, zresztą potem był prezesem Polskiego Związku Kawalerów Maltańskich już w międzywojniu, w szpitalnictwie wojskowym, ale zaraz po odzyskaniu przez Polskę niepodległości zaktywizował się na arenie politycznej. Został wybrany posłem do Sejmu pierwszej kadencji w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku jako jeden z wybitniejszych przedstawicieli konserwatystów wielkopolskich i w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku na krótko, ale jednak uzyskał tekę ministerialną. Był ministrem rolnictwa i dóbr państwowych, chociaż muszę tutaj jasno powiedzieć, że Alfred Chłapowski nie był zwolennikiem reformy rolnej. On uważał, że ziemianie są solą ziemi polskiej, a zwłaszcza wielkopolskiej, i odbieranie im ziemi na drodze reformy rolnej to jest coś niewłaściwego, bo krzywdzi się tych ludzi, którzy o polskość walczyli no, przez kilka pokoleń. Natomiast niewątpliwie to, co jest najbardziej znaczące w jego życiu, to jest praca w dyplomacji. Ten ziemianin wielkopolski należał do bardzo nielicznej grupy ziemian z tej części Polski, w ogóle z byłego zaboru pruskiego, którzy zrobili karierę w dyplomacji. I muszę Państwu powiedzieć, że to mało kto o tym wie, że Alfred Chłapowski był w ogóle pierwszym polskim ambasadorem w dwudziestym wieku.
Pierwszym polskim ambasadorem w dwudziestym wieku. Wcześniej Rzeczpospolita Odrodzona miała poselstwa i kierownicy placówki dyplomatycznej w randze poselstwa po polsku nazywani byli posłami, ale nie takimi do parlamentu, tylko to była ranga dyplomatyczna. W języku francuskim mówiono po prostu Monsieur le Ministre. Natomiast po podniesieniu, dzięki także zabiegom samego Chłapowskiego, placówki w Paryżu z poselstwa do rangi ambasady, on po raz wtóry złożył listy uwierzytelniające jesienią tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego roku jako pierwszy ambasador Rzeczypospolitej w dwudziestym wieku. I na tym stanowisku pozostawał przez dwanaście lat, co było swoistego rodzaju fenomenem, który wynikał z co najmniej kilku przyczyn. Po pierwsze, Chłapowski, samo nazwisko niełatwe dla cudzoziemców, ono było bardzo dobrze przyjmowane we Francji. Oczywiście w wersji francuskiej nikt nie mówił Chłapowski, bo żaden Francuz nie jest w stanie wypowiedzieć tego nazwiska po polsku. Monsieur Chlapowski. Natomiast Monsieur Chlapowski kojarzył się z Dezyderym Chłapowskim, którego pamięć jako oficera ordynansowego Napoleona wtedy jeszcze we Francji istniała. I jak ktoś nosił takie nazwisko, no to miał otwarte we Francji niejedno, niejedne drzwi. Zresztą Alfred, zajmując te wysokie funkcje już wcześniej, miał kontakty swoje z Francuzami. Przyjmował między innymi w Wielkopolsce francuską misję wojskową na czele z ambasadorem Nulon, która przybyła zaraz po, po powstaniu wielkopolskim i tak dalej, i tak dalej. On miał swoją też markę. Ale było coś jeszcze. Po zamachu majowym, kiedy wydawało się, że Chłapowski przynależny jednak do sfer innych niż piłsudczykowskie, no bo konserwatysta, bo taki trochę bratający się z endekami, bo przynależny do rządu tak zwanego Chienopiasta, którego przecież Piłsudski no, miłością nie darzył, to mówię delikatnie, po prostu wszystkim się wydawało, że zostanie przez marszałka z tego stanowiska usunięty. Tak się nie stało. Dlatego, że po pierwsze Chłapowski miał już swoją markę, jego działalność dyplomatyczna była ceniona także przez Piłsudskiego. Po drugie, Piłsudski chciał się z konserwatystami, także wielkopolskimi, porozumieć. I to była taka, powiedzmy, platforma polityczna, ale było coś jeszcze, co marszałek oddał w charakterystyczny dla siebie sposób, kiedy przychodzili do niego rozmaici petenci, nazwijmy to, którzy chcieli wysadzić z siodła pana ambasadora i no, mówili, że on jest taki nieprzekupny, że jest taki twardy, to wtedy Piłsudski odpowiadał: Ma długi? Ma. Jak ma długi, to znaczy, że nie kradnie. Jak nie kradnie, to ma zostać na stanowisku. I tak, proszę Państwa, Alfred Chłapowski był najdłużej urzędującym ambasadorem drugiej Rzeczypospolitej we Francji, bo aż do czerwca tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku, gdzie ten sojusz polsko-francuski mający różne swoje zwroty i tak dalej, także i upadki, no, to jest coś, w czym on partycypował bezpośrednio. Francuzi go bardzo cenili. On bardzo biegle mówił ich językiem, co się zawsze nad Sekwaną podobało, aczkolwiek z takim twardym niemieckim akcentem, co niektórzy podkreślali. Był tam dobrze notowany i to, co świadczy o jego też talencie dyplomatycznym, on potrafił porozumieć się w zasadzie z każdą siłą polityczną we Francji, poza komunistami, bo do tych oczywiście miłości żadnej nie czuł, trudno się dziwić. Natomiast począwszy od socjalistów, socjalistów niezależnych, poprzez tak zwanych radykałów, to była partia bardzo wpływowa w tamtych czasach w Trzeciej Republice, aż po siły prawicy, centroprawicy, takie jak Raymond Poincaré, ze wszystkimi praktycznie Chłapowski nawiązywał świetne stosunki i miał otwarte drzwi nie tylko do Quai d'Orsay, czyli siedziby francuskiego Ministerstwa Spraw Zagranicznych, ale także do wielu wpływowych środowisk nadsekwańskich. Jeszcze trzeba coś dodać tutaj, ponieważ on jako konserwatysta, do końca był konserwatystą, był człowiekiem prawej strony sceny politycznej, w placówce swojej tolerował i doskonale porozumiewał się nie tylko z Piłsudczykami w mundurach, czy tu kolejni atasze wojskowi, ale przez długie lata jego prawą ręką na placówce był Anatol Milstein, dyplomata, którego nazywano Żydem Piłsudskiego, niezwykle zdolny, posiadający kapitalne kontakty w środowiskach masońskich, lewicowych, liberalnych Francji. I ten tandem Chłapowski-Milstein kapitalnie, doskonale się uzupełniał. Doskonale się uzupełniał. To właśnie świadczyło o sile nie tylko placówki dyplomatycznej w Paryżu, ale w ogóle dyplomacji polskiej, która przecież raczkowała, która przecież raczkowała. Co więcej, Alfred Chłapowski, podobnie jak jego poprzednik na tym stanowisku, jeszcze jako poseł hrabia Maurycy Zamoyski, dokładał, ja znalazłem na to dowody w dokumentach, z własnej kieszeni do placówki. Placówki dyplomatyczne polskie były niedofinansowane. I tutaj nie miał najmniejszych skrupułów nasz bohater, polski ambasador, żeby po prostu z własnych prywatnych pieniędzy, jeżeli trzeba było, to dokładać do funkcjonowania placówki, czy, czy wydawania jakichś rautów, prawda? Tutaj w tym się specjalizowała też jego małżonka, pochodząca z kapitalnej rodziny Mielżyńskich, hrabianka Mielżyńska Helena, która była bardzo wierną towarzyszką jego, jego życia. Chłapowski został ze stanowiska ambasadora w Paryżu usunięty decyzją ministra Józefa Becka, no i innych ówczesnych decydentów dopiero po dojściu do władzy nad sekwaną Frontu Ludowego. Front Populaire to się nazywa po francusku, to były środowiska lewicowe, tam komuniści, socjaliści, radykałowie. No tutaj stwierdzono, że jednak już starzejący się ambasador może akurat z tymi środowiskami się nie porozumieć. Wrócił do Wielkopolski, zajął się naprawą, mówiono wtedy sanowaniem swojego majątku, który nieco jednak podupadł w okresie, kiedy był we Francji. Pomagał mu w tym jego kuzyn Mieczysław Chłapowski, w prostej linii potomek generała Dezyderego. Rzeczywiście majątek został wyprowadzony na, na bardzo dobry poziom. No, tylko że w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku wybuchła wojna i był Chłapowski przez Niemców poszukiwany, ponieważ pamiętano mu nie tylko to, że przyczynił się do wzmocnienia sojuszu polsko-francuskiego. Było nie było wymierzonego przecież w Republikę Weimarską, a potem Trzecią Rzeszę, ale pamiętano mu także tę działalność patriotyczną antyniemiecką jeszcze sprzed pierwszej wojny światowej. Więc Niemcy się wahali, o ile jego kuzyn Mieczysław Chłapowski, mniej znany, bardzo dobry zresztą zarządca majątków, mówiono o nim kanclerska głowa, został rozstrzelany w październiku tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku podczas publicznej egzekucji na rynku w Kościanie. O tyle Alfreda Chłapowskiego nie rozstrzelano, ale trzymano pod zamknięciem. To znaczy to były takie warunki bliskie więziennym, był przesłuchiwany. Niemcy trochę oglądali się jednak na opinię międzynarodową, ponieważ byłego ambasadora no, wspierały siły znaczące, arystokracja szwedzka, Oczywiście przedstawiciele możnych rodów, nawet niemieckich. No, tu był pewien opór przed egzekucją. Chłapowski, kiedy dowiedział się o tym, że Polska upadła, że pod koniec września tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku, stracił przytomność. Na co są świadectwa. Dla niego to była kompletna klęska. Klęska nie tylko osobista, ale tu chodziło o tę klęskę państwową, przecież państwu polskiemu służył. Będąc już pod zamknięciem, pod kluczem w Kościanie, był przetrzymywany przez gestapo, odizolowany praktycznie od rodziny, zachorował. Wdało się zapalenie płuc, gruźlica ropna, on zresztą miał z tym problemy i wcześniej. I w tych warunkach więziennych w lutym tysiąc dziewięćset czterdziestego roku zmarł. Małżonka Helena wyjechała do Francji też dzięki wstawiennictwu całej masy osób. Tam potem dokonała swojego żywota. Natomiast Alfred Chłapowski ma swój grób przy kościele w, w Bonikowie, niedaleko miejsca, gdzie stał jego, jego pałac. No, nie dożył, może to i lepiej dla niego, tego momentu, kiedy pałac został zniszczony. Także to jest postać, którą myślę, że warto przypominać, mało znana, bo na pewno nie jest to osoba, która byłaby kojarzona z walką zbrojną, co zawsze przyciąga większą uwagę. To był taki mm, dobry urzędnik, biorę to w cudzysłów, bo pod tym kryje się więcej niż tylko słowo urzędnik w sensie takim czysto administracyjnym. I człowiek państwowy, bez wątpienia, który służył Rzeczypospolitej i jako poseł, i jako minister, no i jako przede wszystkim, przede wszystkim dyplomata. Dzisiaj jest postacią niemalże zapomnianą. Ja myślę, że tę postać warto, warto przypomnieć. I mam nadzieję, że te moje no, kilka czy kilkanaście zdań być może spowodują, że ktoś się postacią Alfreda Chłapowskiego zainteresuje. Tak jak ja zainteresowałem się wiele, wiele lat temu. I powiem Państwu na zakończenie, że Chłapowski, kiedy wczytywałem się w jego dokumenty, w jego życie, w jego działalność, otworzył mi oczy na to, co dla mnie jako przybysza z innego rejonu Polski, no, było może czymś nowym. Wartość owej organicznej pracy to naprawdę był heroizm walczyć tam o ziemię wtedy na przełomie dziewiętnastego, na początku dwudziestego roku, przy tym potężnym nacisku germanizacyjnym. To nie było nic prostego i nie było to nic błahego. I on się wpisuje w ten nurt doskonale. No i myślę, że właśnie dlatego ośmielam się nazwać go człowiekiem wybitnym. A jako dyplomata już Polski odrodzonej, Polski niepodległej, tak długo funkcjonujący na jednej z najważniejszych placówek, bo przecież Paryż, Francja, nasz sojusznik, jedno z wielkich mocarstw ówczesnych, no to, to było miejsce kluczowe. To też jednak świadczy o tym, że nie był to człowiek przeciętny.